Dzień dobry, witam Was serdecznie ponownie na pierwszej analizie rynkowej w tym tygodniu. Nazywam się Natalia Bojko, zapraszam do krótkiej odprawy rynkowej. Z racji tego, że przez cały tydzień nie mieliśmy za bardzo okazji z racji mojego urlopu porozmawiać o rynkach finansowych, ale widziałam, że całkiem nieźle sobie radziliście, przede wszystkim na Discordzie, stąd duże podziękowania dla osób, które robiły taką mini odprawę, takie mini zaangażowanie miały razem ze sobą, żeby do tych rynków się przygotować. Przypomnijmy sobie, słuchajcie, takie najbardziej ważne z mojej perspektywy wydarzenia w ciągu tego tygodnia. Co prawda, szczerze powiedziawszy, było tak, że ja te rynki cały czas poniekąd obserwowałam. Kilka pozycji wrzuciłam nawet na Discordzie, na eurodolarze, takich krótkich, które, z którymi się Wami podzieliłam. Widziałam, że bardzo podobne zagrania również mieliście, także na rynki patrzyliśmy, widać w dosyć zbliżony sposób, co oczywiście cieszy, jeżeli przynosi zyski. Zerknijmy sobie na taką bardzo krótką mapę najważniejszych wydarzeń z tygodnia, które chcę jeszcze króciutko dokumentować. Przejdziemy do dnia wczorajszego, do dnia dzisiejszego i przyjrzymy sobie, no, pod koniec tygodnia, ale lepsze to niż nic, rynki również bardziej technicznie zaktualizujemy to, co robiliśmy jeszcze przed moim wyjazdem. Także pierwsza rzecz, która od razu rzuciła się od poniedziałku, od wtorku w oczy, to jest dane z Wielkiej Brytanii. Powiedziałam, że one w sumie na poprzedniej analizie w dużej mierze będą determinowały taki sentyment funtowy i tak też się stało. Rynki, słuchajcie, dały bardzo mocny przyrost płac. Ten przyrost płac, szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy wyglądał tak dobrze od początku roku, ale pomimo to dane były dosyć mieszane. Wzrosła nam stopa bezrobocia z poziomu czterech procent do czterech i dwóch procent, a dodatkowo, słuchajcie, pierwszy raz od pandemii, no brzmi to po prostu jak jakieś archaiczne wydarzenie, natomiast było to raptem trzy lata temu, no i przyrosła największa liczba taka nominalna bezrobotnych, czyli dwadzieścia dziewięć tysięcy bezrobotnych przyrosło w ujęciu miesięcznym, bo tu rozmawiamy o dynamice czysto miesięcznej. Także szczerze powiedziawszy, Bank Anglii będzie miał bardzo ciężki kąsek do przegryzienia, jeżeli chodzi o najbliższe posiedzenie. Ze względu na to, że z jednej strony nominalna sytuacja gospodarstw finansowych, mówiąc ogólnie, uwzględniając liczbę bezrobotnych, jest lekko lepsza ze względu na bardzo znaczący przyrost płac i to są płace bez premii, natomiast biorąc pod uwagę rynek pracy, nie jest on najlepszy, a zacieśniać trzeba, pomimo tego, że inflacja docelowo troszeczkę spadła w ujęciu ostatnio, tak, w ujęciu takiej dynamiki miesięcznej. Natomiast nie jest to coś, co według mnie jakoś szczególnie by, słuchajcie, zadowoliło Bank Anglii, także <clears throat> naprawdę te posiedzenia będą ciekawe. Poza tym w okolicach wtorku mieliśmy takie minutki z Banku Australii, czyli coś, co było też w Fedzie. Tak jeszcze tutaj napomknę, bo nie ma tego opisanego. Bank Nowej Zelandii Nie podniósł stóp procentowych. Natomiast co się stało Banku Australii? Dlaczego o tym mówię? Według ostatnich minutek, słuchajcie, bank widzi więcej przeszkód w kontynuowaniu cyklu, bardzo zresztą ciekawa wypowiedź w kontekście walut surowcowych, walut antypodów. Widzi więcej przeszkód w kontynuowaniu cyklu podwyżek niż pożytku. Także na razie ocena dalszego podwyższania stóp procentowych, jeżeli chodzi o Australię, jest raczej negatywna. Więc pierwszym takim naszym wzrokiem w kierunku potencjalnego braku podwyżek ze strony jakichkolwiek banków centralnych będą to zapewne banki Nowej Zelandii, Australii oraz Kanady. Według, słuchajcie, bankierów poziom stóp jest odpowiedni. Ja też doczytałam się na Bloombergu, że wiele, wielu bankierów określało go po prostu jako wiarygodny, no co też moglibyśmy sobie przetłumaczyć jako po prostu odpowiedni, na miejscu, na dobrym poziomie. Kolejna sprawa, Fitch. Coś, co ostatnio ścięło Stany Zjednoczone z nóg, kiedy został obniżony im rating, natomiast szczerze powiedziawszy, nie widzieliśmy przeceny na rynku obligacji, być może ona jest jeszcze przed nami. Rynki obligacji swoją drogą, zanim zerkniemy na DAXy i inne tego typu rzeczy, to zerkniemy sobie jeszcze na rynki obligacji, bo tam ciekawa sytuacja na trzydziestolatkach amerykańskich. Nie mieliśmy chyba tak wysokiego poziomu trzydziestolatek, my kiedyś je omawialiśmy, wyznaczając takie bardzo techniczne poziomy. Praktycznie one, słuchajcie, tu mamy ceną, tu powinniśmy sobie yieldy wziąć, czyli jeszcze Y na końcu, bo musimy tutaj wziąć rentowności tych trzydziestolatek. One, słuchajcie, od piętnastu lat chyba, bo co najmniej do piętnastu udało mi się przewinąć, nie odniosły takiego poziomu rentowności, jakie są teraz. Trzydziestolatki wspięły się, słuchajcie, w okolice czterech przecinek czterdziestu dwóch. To są ogromne poziomy, jeżeli chodzi o rentowności trzydziestoletnich obligacji. No tutaj możemy w trochę taki bardziej uproszczony sposób, choć dalej to jest dosyć, dosyć mało. No, nie no, były wcześniej też, były w okolicach no szóstego, czyli dobrze powiedziałam, blisko piętnastu lat, słuchajcie. Blisko piętnastu lat nie mieliśmy do czynienia właśnie z takimi rentownościami, więc na te rynki obligacyjne warto sobie zwrócić uwagę, jeżeli ktoś może nie tyle co handluje, ale interesuje się, słuchajcie, rynkami obligacji, rentownościami, to jest coś, co teraz na pewno będzie szaleć ze względu na te ratingi. Wracając do ratingów, o co chodzi? Fitch, słuchajcie, rozważa zmniejszenie ratingu dla kilkudziesięciu banków w U S A do poziomu A A minus, o ile dobrze pamiętam. W ubiegłym tygodniu, słuchajcie, bardzo podobnym tonie wypowiadał, wypowiada się też agencja Moody's, czyli mamy dwie agencje, które dosyć negatywnie oceniają na razie banki. I tutaj od razu szybki, szybkie wspomnienie, szybki flashback dotyczący płynności, czyli tego, z czym walczył Fed i przez co upadły Upadło kilka banków w Stanach Zjednoczonych, które od razu zostały wciągnięte przez większych. Bardzo analogiczna sytuacja z dwa tysiące ósmego roku, kiedy te lokalne banki zostały powciągane, choć jeszcze ciekawsze, jeżeli ktoś się interesuje historią banków, były sytuacje lat osiemdziesiątych, nawet troszeczkę wcześniej, gdzie ze Stanów zniknęło prawie dwa tysiące lokalnych banków wciągniętych przez większe instytucje, także to jako w ramach ciekawostki Wam zostawię. Natomiast te rozważania dotyczące ratingu dla tych, którzy doszukują się powodów do recesji, myślę, że mogą być całkiem ciekawe. Ale to najbliższy tydzień. Te kilkadziesiąt banków to jest całkiem pokaźna grupa, całkiem pokaźnych i znanych placówek takich mniejszych bankowych, natomiast tak czy inaczej, kiedy dwie agencje zaczynają rozważać zmniejszenie tych ratingów, może być całkiem ciekawie. Natomiast z ciekawszych rzeczy o Evergrande jeszcze powiem, bo dzisiaj, słuchajcie, doszły do nas wiadomości, że Evergrande, słuchajcie, w nowojorskim banku złożyło wniosek o bankructwo. Natomiast drugi chiński gigant, bardzo ciekawy, jest to gigant finansowy Z R F. Nie będę Wam pokazywać tych chińskich literek, ani czytać tejże firmy, bo więcej będzie z tego śmiechu niż pożytku. Ma kolejne problemy i tutaj dochodzimy do momentu, z, gdzie mamy problemy z wypłacalnością, ale krótkoterminową, czyli to nie jest, słuchajcie, sytuacja tak jak w Evergrande, że zapakowali się obligacjami i nie byli wypłacalni, bo pytanie, jakie to były jeszcze obligacje, tam były różne i z dłuższym i krótszym terminem, czyli to nie chodziło tylko o taką płynność bardzo krótkoterminową. Tutaj natomiast chodzi o bardzo krótkoterminową płynność, gdzie szacowana niewypłacalność na ten moment to jest sto osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów do docelowej straty i z tym właśnie są problemy. I tutaj, słuchajcie, taka komplikacja, zanim jeszcze przejdę do minutek Fedu i Fitcha i tego chińskiego giganta i dzisiejszego Evergrande, snuje naprawdę całkiem negatywny wydźwięk dla indeksów, przynajmniej jeszcze na zamknięcie tego tygodnia. Idźmy sobie do Fedu, minutki Fedu. Mieliśmy w środę i tutaj kilka ciekawych rzeczy, bo wydaje mi się, że pierwszy raz chyba, jeżeli chodzi o bankierów Fedu, mamy całkiem niezły zgrzyt w Fedzie. Część uważa, że wystarczy i każde nadłożenie ponad ten poziom wystarczy będzie negatywne, gospodarczo i negatywne, jeżeli chodzi o inflację nawet. Natomiast ta druga część, gdzie powiedziałabym, że jest ona z lekka większa, uważa, że dalej trzeba delikatnie dokładać. Minutki Fedu. Co pokazały minutki Fedu? Pokazały przede wszystkim dalsze ryzyko podwyżek stóp procentowych. Co mówię pod, jakby pod rozumieniem ryzyko? Tutaj, słuchajcie, tym ryzykiem jest to, co powiedziałam przed chwilą, czyli ci bankierzy, którzy nie chcą dokładać, boją się, że przedobrzą i ta granica przedobrzenia jest naprawdę teraz cienka. W bardzo podobnym tonie wypowiadał się Bank Australii, w bardzo podobnym wypowiadał się Bank Nowej Zelandii. Także nie jest to tylko zdanie Fedu, jeżeli chodzi o obecne poziomy stóp procentowych. Oczekuje się, słuchajcie, przede wszystkim większego spowolnienia niż zakładano. Fed nie zakładał aż tak dużego spowolnienia, jakie teraz zakłada wobec obecnego poziomu stóp procentowych. No i przede wszystkim to jest akurat dosyć gołębi sygnał, że ruchy na stopach procentowych będą zależały przede wszystkim od danych. To pozostawia dosyć duże pole na popatrzenie jeszcze głębiej w najbliższy raport N F P, A D P, oraz bieżące claims i stopę bezrobocia. W czwartek, w czwartek co mieliśmy, mieliśmy wczoraj czwartek, wyszły dane właśnie dotyczące rynku bezrobocia i szczerze powiedziawszy, znaczy zatrudnienia, bo nie można być rynku bezrobocia. Szczerze powiedziawszy, były całkiem pozytywne, nie było tam, słuchajcie, jakichś bardzo negatywnych rzeczy. Co dzisiaj w kalendarzu? Dzisiaj bardzo ubogo. Jeszcze sobie zerkniemy na nasz Juice'a, co tam słychać, jeżeli chodzi o przemówienie, natomiast bardzo ubogo, ze względu na to, że jesteśmy po danych inflacyjnych z jena japońskiego, z Japonii i tutaj inflacja wzrosła, słuchajcie, zdecydowanie więcej niż zakładały prognozy, szczególnie stopa inflacji, inflacja bazowa yy, wzrosła także, natomiast, znaczy wzrosła, spadła, biorąc pod uwagę dynamikę roczną o zero przecinek dwa punktu, natomiast jeżeli chodzi o prognozy, to mamy ją na tym samym poziomie. Tutaj, pomimo tego, że stopa inflacji utrzymała się na tym samym poziomie, najistotniejsze jest to, że prognozy zakładały jej spadek, a mieliśmy dokładnie odwrotny wariant. Poza tym sprzedaż detaliczna. Jesteśmy za sprzedażą detaliczną już z Anglii, no i minus trzy i dwa. Bardzo słaby odczyt, zarówno w ujęciu takiej dynamiki miesięcznej, jak i dynamiki rocznej. Więc patrząc teraz na rynek pracy, patrząc na sprzedaż detaliczną, no szczerze powiedziawszy, U K bardzo mocno zwalnia. Jestem naprawdę mega ciekawa, jak za trzeci kwartał wypadnie P K B dla Anglii. Poza tym o jedenastej jeszcze inflacja i tutaj gdybyśmy sobie rozwinęli, to także będzie nas czekała inflacja, słuchajcie, z, już idziemy, idziemy, gdzie ten osiemnasty, o, inflacja, stopa inflacji, produkcja budowlana, C P I końcowy, inflacja bazowa w ujęciu miesięcznym. Trochę tych inflacji będzie tutaj o godzinie jedenastej, także warto śledzić odczyty. Poza tym czternasta trzydzieści inflacja producentów. Czego w ogóle spodziewamy się, jeszcze tak wrócę szybciutko, jeżeli chodzi o procesy inflacyjne w strefie euro. Na razie bez jakichś większych fajerwerków ta dynamika ma delikatnie spadać na ten moment. Natomiast jeżeli patrzymy na inflację, tą naszą taką stopę w ujęciu rocznym, zapowiadany jest spadek w okolicy pięciu i trzech procent, co byłoby oczywiście do kolejnego posiedzenia bardzo, bardzo in plus. Szczerze powiedziawszy, ta sytuacja, słuchajcie, i z Evergrande, i teraz z tym Z R F-em wygląda dosyć, nie powiedziałabym niepoważnie, choć chciałabym to powiedzieć, bo indeksy, patrząc na właśnie indeksy głównie chińskie, tutaj nie mamy tych chińskich wyciągniętych, mamy tylko japońskie. Chińskie dzisiaj troszeczkę nam zanurkowały w okolice nawet jeden przecinek czterdzieści sześć, no około jeden i pół procent. Także całkiem pokaźny ruch. Jeżeli chodzi o ogólnie indeksy, dzisiaj z lekko odreagowują, gorzej radzą sobie indeksy, słuchajcie, europejskie, indeks strachu, no na razie na dosyć niskich poziomach, natomiast odreagowuje gorzej radzący sobie przez ten cały tydzień sektor surowcowy. Na ropie fundamentalnie ciekawie to wszystko wygląda, bo A P I pokazało większy spadek zapasów, te wtorkowe A P I, niż się spodziewaliśmy. Natomiast zakładany jest dalej dosyć głębszy ruch, także ropa spokojnie raczej będzie oscylowała wokół poziomu osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. Poza tym cały sektor surowców mieszanie, choć bardziej pozytywnie. Po wtorkowym, to chyba było we wtorek albo w poniedziałek, już dobrze nie pamiętam, Rosyjskie okręty wystrzeliły kilka rakiet, takich sygnałów ostrzegawczych w kierunku statków na Morzu Czarnym, ale szczerze powiedziawszy nie widziałam wtedy, żeby pszenica jakoś wybitnie rosła, natomiast dzisiaj odreagowanie tego sektora jest dużo bardziej widoczne. Powinnam odreagowywać również waluty antypodów z racji tego surowcowego charakteru, chyba to przygnębienie ze strony banków i braku podwyżek jednak fundamentalnie trochę nie pozwala. Jen umacnia się najbardziej ze względu na tą wysko-, wyskokową, chciałam powiedzieć, skaczącą inflację. Zapowiadaliśmy dwa i pół, dostaliśmy trzy i trzy, czyli dokładnie tyle samo co w ubiegłym miesiącu. W związku z tym jen zyskuje dzisiaj najmocniej, euro delikatnie również i na razie dolar razem z funtem delikatnie tracą, także rynek dosyć spokojny na razie jak na, na to otwarcie. Już szczerze powiedziawszy nie widziałam, żeby zdyskontowano jakoś szczególnie czy minutki, czy to, co się działo na Fitchu, czy na Evergrande. No na Evergrande to dzisiaj wyszło, więc jeszcze może nie, ale na Z R F-ie. Natomiast rynek bardzo mocno, i to warto zauważyć, warto podkreślić, przesunął się sentymentem, takim drugim tłem w kierunku neutralnego. Ze względu, słuchajcie, na bardzo duże przeceny, jeżeli chodzi o ostatnie ruchy na indeksach, ze względu na spore ruchy w kierunku dolarowym, no i cały ten wydźwięk, który na razie jest dosyć negatywny. Mówię tutaj o agencjach ratingowych, o sytuacji w Chinach i o tym, jak wygląda sytuacja polityczna, ale bankowa, w sensie polityki makroekonomicznej. No, wygląda na razie dosyć ciekawie. Poza tym kontrakty, czy coś po minutkach się zmieniło? Zaraz sobie zerkniemy jeszcze na kontrakty. Na razie w sumie to nie bardzo, choć szczerze powiedziawszy widzę, że ten słupek ostatnio pokazywałam w okolicach dziewięćdziesiąt procent, ten przemigrował troszeczkę do wyższej podwyżki, natomiast minutkami nikt się za bardzo nie wystraszył. Czy po ten mamy przemówienia? Przemówienia mamy Lejna o dziesiątej i poza tym w kalendarzu jest pusto, także spokojniejsze zamknięcie końcówki tygodnia. No to co, idziemy do rzeczy, które nas najbardziej ciekawią. Oczywiście ciekawy jest też wczorajszy spadek na bitku i to Wam pokażę w okolicach tam ośmiu i trzech, ośmiu i czterech procent. Natomiast zacznijmy sobie od DAX-a, bo yy, sporo pisaliście o tym DAX-iorze, więc zaczniemy o, od DAX-a do przeanalizowania takiej najbardziej bieżącej płynności. My gdzieś takie pierwsze strefy wyznaczaliśmy w okolicach tej większej korekty. To były dokładniej, słuchajcie, strefy popytowe w okolicach tutaj. One zostały wybite, przez co już patrzymy na DAX-a na razie raczej negatywnie, <laughs> natomiast dalej idziemy do momentu wybicia kontynuacji trendu spadkowego. Leży tu ciekawa strefa jeszcze na samym dole na DAX-ie, tutaj dokładniej w okolicach piętnastu tysięcy pięciuset sześćdziesięciu siedmiu, natomiast oprócz tej ciekawej strefy trzeba zauważyć, że ona swoją reakcję już stety, niestety miała, także jej reaktywność w tym momencie może być już zdecydowanie dużo mniejsza. No na razie DAX wygląda, słuchajcie, w taki sposób, jakby chciał po prostu wybić tą naszą podłogę, wybić tą docelową kontynuację trendu w kierunku prospadkowym. Potem mieliśmy takie szybkie wybicie zmiany charakteru trendu, wybiliśmy nowe miejsce kontynuacji, no i tutaj ostatnia <laughs> deska ratunku po wybiciu wszystkich stref popytowych i po dokryciu wszystkich możliwych imbalansów, tak praktycznie została nam tylko w tym miejscu, więc zobaczymy, jak DAX zachowa się wobec tej dosyć sporej dawki popytu zlokalizowanej w okolicach piętnastu tysięcy pięciuset siedemdziesięciu pięciu, choć na razie jego sentyment, słuchajcie, jest dalej dosyć mocno prospadkowy. Bitcoin. Nie pamiętam tylko, na czym my to analizowaliśmy sobie, czy na... Wydaje mi się, że zwykle to sprawdzaliśmy na Bitstampie. O, dokładnie, to jest bardzo stara analiza Bitcoina. Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, kiedy ją robiliśmy, ale patrząc po kropkach, widzę, że robiliśmy ją no, w ostatnim momencie tutaj. Zobaczcie, że ta nasza docelowa kontynuacja trendu takiego spadkowego, ona została tutaj wybita. Została wybita, więc patrzyliśmy bardzo negatywnie wczoraj na sentyment na Bitcoinie, ale zobaczcie, co się dzieje z pozytywnych rzeczy. Wejdźmy sobie na chyba D jeden, bo my to na D jeden ogarnialiśmy dokładnie. Patrzyliśmy w kierunku D jeden. Zwróćcie uwagę, co my tutaj robimy. My teraz dokrywamy tutaj imbalansem. Dokrywamy, słuchajcie, jeszcze jedną ważną rzecz, czyli porzuconą płynność. Ta porzucona płynność leży dokładnie w tym miejscu. Zwróćcie uwagę, do, dopiero dzieje się w sumie pullback tej świecy. Pullback świecy, który tą płynność tutaj porzucił, była to ostatnia świeca w impulsie, kolejna była już niżej. Jeżeli nie oglądaliście filmu o ostatniej świecy w impulsie, zapraszam na Komodo Tradersach, bo tłumaczę, jak znajdywać sobie ostatnią świecę w impulsie w trendzie wzrostowym, w trendzie spadkowym oraz jak interpretować ją w kontekście dołków i szczytów. Także tutaj zobaczcie, ta porzucona płynność jest i rynek ją dokrywa. Imbalans nam został praktycznie tylko i wyłącznie tutaj do dokrycia jeden, dokładniej tutaj ulokowany, jakaś porzucona płynność pewnie na mniejszym interwale także, no ale najciekawsza strefa popytu teraz na takie wstępne, słuchajcie, odreagowanie. Docelowe odreagowanie, wydawało się, że już tego nie osiągniemy, ale jednak w okolicach dwudziestu pięciu tysięcy siedmiuset trzydziestu czterech. Idziemy jeszcze do tej naszej klasycznej pary walutowej, czyli eurodolca. Zobaczmy, co tam ciekawego na tym eurodolcu słychać. Co my zrobiliśmy? Ta strefa popytowa, którą wyznaczyłam, ona była z interwału H cztery, widziałam, że była chyba odreagowana jednokrotnie i po prostu wybita. Natomiast to, co ja Wam pokazywałam, to było rozgrywanie w dużej mierze, no to nawet widać, stref, stref podażowych, które się ulokowały troszeczkę na interwałach H jeden, H cztery, bardzo ciekawe. Natomiast zwróćcie uwagę, że biorąc pod uwagę otwarcie tygodnia, to my okres dystrybucji mieliśmy naprawdę niewielki. I teraz idziemy tak na dobrą sprawę na to, na co szczerze powiedziawszy bardzo czekałam, czyli potestowanie szybkiego dołka, pierwszego szybkiego dołka w całym tym ruchu. Docelowe wybicie i odreagowanie jakiejś strefy popytowej. Pytanie jakiej, skoro powiedziałam jakiejś. No tutaj pierwsza strefa popytowa, jaka nam się wyrysowuje, to jest oczywiście ta strefa, taka czysto pullbackowa.
Dokładniej w tym miejscu. Porzuconych płynności jako tako nie mamy, reszta stref leżących poniżej została całkiem nieźle odreagowana. Natomiast tutaj imbalansu też nie ma za dużo, każdy praktycznie został dokryty, także równie dobrze może zdarzyć się tak, że rynek tylko wyjdzie delikatnie poniżej tego miejsca, tego poziomu dołka i odreagowuje wyżej. Z ciekawych rzeczy też mamy E Q S z poziomu D jeden, czyli mamy tak na dobrą sprawę na takim samym poziomie dołki, które również są ciekawym miejscem do rozegrania, słuchajcie, takiego mm, na rozgrywanie właśnie equalsów, czyli tych samych dołków, tych samych szczytów. Na razie dosyć negatywnie. Z interwału godzinowego, co ja takiego fajnego pokazywałam na Discordzie? Pokazywałam rozegranie e, dokładniej tej strefy, bo tą rozgrywałam. E, rozgrywałam również gdzieś w okolicach, tutaj musiałabym zerknąć, e, zerknąć, słuchajcie, na, e, na poziomy handlu, jakie tu były, to za chwilę Wam pokażę. Tak, rozgrywałem kilka takich miejsc. Było to to rozegranie oraz to. Dwa takie główne, główne podegrania, tu z H cztery, natomiast musimy spojrzeć z H jeden. Już Wam pokażę, gdzie. Tu trochę mielonki. No pierwsze podegranie na tą strefę podażową to chyba najciekawsze. Miałam je trzymać do wybicia tego miejsca, ale nie dotrzymałam. Drugie na rozegranie tej strefy podażowej, dokładniej z tego miejsca, ona podokrywała wszystkie imbalanse. Również na docelowe wybicie tego miejsca, no i tu podegranie tej niewielkiej strefy podaży, ale tu się wycofałam, patrząc, że rynek zaczął odreagowywać również od poziomu popytowego. Na razie ze stref podażowych, z ciekawszych rzeczy, no to chyba podokrywanie imbalansów z ostatniego tego ruchu, choć powinniśmy patrzeć na imbalanse wynikające z tej świecy, ze względu na to, że jest to najwyższa świeca. No i docelowe wybicie dalszej, słuchajcie, kontynuacji. Jeżeli dobijemy tutaj do dołu, dobijemy, pokryjemy wszystkie, wszystkie, słuchajcie, knoty, to gdzieś tutaj docelowo taka zmiana charakteru trendu może pierwsza, pierwsza leżeć, ale o tym jeszcze sobie pogadamy. Także jeszcze raz szybciutko analizując to, co się dzieje dokładniej w tych miejscach, może bardziej też intradayowo, spójrzmy sobie na sesję, zejdziemy na M pięć, może ktoś będzie chciał bliżej M pięć pohandlować, to zobaczcie, że na razie jeszcze przed otwarciem, przed otwarciem Londynu jest dosyć negatywnie. Te high z Tokio oraz taka cena godziwa, którą mieliśmy o godzinie około szóstej rano, to powinniśmy sobie wyznaczyć. szósta rano to jest, słuchajcie, północ czasu nowojorskiego. Ja bardzo często sobie zaznaczam na wykresie, żeby patrzeć na różnego rodzaju manipulacje, ze względu na to, że zwykle intradayowo jest to najciekawsze miejsce do pohandlowania albo do znalezienia strefy popytowej, albo do ściągnięcia właśnie dystrybucji ceny z powyżej tego miejsca. Także dosyć ciekawie, jeżeli spojrzymy sobie jeszcze na takie range azjatyckie, one na razie są wybijane, czyli taka pierwsza faza manipulacji tutaj jest robiona, jeżeli coś, to możemy wyskoczyć. Słuchajcie, znaczy bardzo często jest tak, że jeżeli ten range azjatycki jest testowany dołem, czyli mamy taką pierwszą fazę manipulacji, wejście ponad cenę otwarcia, wyskoczenie, to później mam również dynamiczne ściągnięcie podczas Londynu Taka dosyć ciekawe, dosyć ciekawe rozegranie sprawdza się no, w około sześćdziesięciu procentach, myślę, że nie więcej. Także można to sobie poobserwować dzisiaj, bo na razie ciekawie naprawdę rynek wygląda. Zobaczymy, czy przed piątkiem trochę to wszystko nam, słuchajcie, te emocje jeszcze, jeszcze opadną. Także zobaczymy. Zobaczymy też, bo ciekawe rzeczy płyną z S and P, z tej agencji, która już zaczęła spekulacyjnie zakładać sobie niewypłacalności banków, natomiast o tym powiem, myślę, że już około poniedziałku, bo i tak całkiem spora analiza nam wyszła. Także dziękuję Wam serdecznie za omówienie razem całego tego tygodnia, spojrzenie technicznie na rynki. Zapraszam już na spokojnie od poniedziałku na poranną analizę rynkową. Do zobaczenia i miłego, spokojnego weekendu.